Z dworca kolejowego w Pile czy parowy Blues Express.
Pociąg jest jednym z archetypów bluesa. Rytm, który słyszymy w pociągu, jest rytmem często wykorzystywanym w utworach bluesowych. Pociąg był pewnym symbolem często wykorzystywanym we wczesnej twórczości bluesowej.
Pomysł właściwie drzemał już bardzo, bardzo dawno. Inspiracją był oczywiście blues, ale także trasa kolejowa i wymierające parowozy, które już właśnie niestety nie jeżdżą.
Lokomotywa Tuwima. <laughs> Natomiast o parze, o rozpędzaniu się pociągu, to dzieci nie bardzo rozumieją, bo pociągi teraz już tylko są elektryczne, no niekiedy spalinowe. A tu mamy prawdziwą ciuchcię. Główny organizator, pomysłodawca i wykonawca.
Jest to pociąg specjalny, wyczarterowany od PKP, jadący całkowicie poza rozkładem jazdy.
Hej, kochanko moja, każdy chciałby ciebie mieć. Hej, kochanko stara, ty nie zdradzisz nigdy mnie.
Dzieci.